Kanał tworzony dla przedsiębiorczych ludzi, ponieważ każdy odcinek może być motywujący, zachęcający do liczenia, analizowania, a co najgorsze do ciągłych zmian, odradza się oglądania, słuchania oraz jakiegokolwiek korzystania przez leniwców, narzekaczy, hejterów bez konstruktywnej krytyki. Te grupy osób w szczególności mogą doświadczyć uszczerbku na zdrowiu emocjonalnym, psychicznym, a tym samym fizycznym. Jeśli pomimo wszystko skorzystałeś z zawartości i odczuwasz uczulenie na wiedzę, dreszcze na zdobyte doświadczenie lub swędzenie na myśl o niezbędnych zmianach, stanowczo zaprzestań odtwarzania, konsultując ten fakt ze swoim lekarzem. Korzystanie z niniejszego kanału odbywa się na własne ryzyko, a stosowanie wiedzy może odmienić Twój biznes na dochodowy bardziej niż myślisz.
Cześć, witam serdecznie, Dawid Zieliński. Jesteś na kanale Robiąc Dobrze Klientom. Ostatnio mówiłem w pierwszym odcinku, co tutaj będę zamieszczał, czyli mówiłem o materiałach wideo z hoteli, spa, różnych restauracji. Mam na to pomysł docelowy za rok, jeżeli się okaże, że, że moje nagrania mają sens i cieszą się e, jakąś tam oglądalnością, e, to mam cel, jak to ma wyglądać e, dokładnie w przyszłości, po co to robię. Natomiast nie o tym dzisiejszy odcinek. Dzisiaj chciałbym Wam króciutko w kilku minutach powiedzieć, dlaczego e, robić dobrze klientom i co ja mam na myśli, tworząc właśnie taki kanał. Otóż po pierwsze uważam, że każdy przedsiębiorca e, powinien robić dobrze swoim klientom. Co to oznacza? Zobaczcie, że każdy z nas, bez względu na to, czy e, prowadzi firmę usługową, czy jest producentem, czy dystrybutorem, e, czy robi cokolwiek innego, ma klientów. I e, nawet jeżeli jesteś samozatrudniony, no to masz chociaż jednego klienta, tak? I, i gdyby sensem istnienia twojej firmy jest to, czy ten klient lub ci klienci są zadowoleni. I teraz powiedzmy sobie, jak, jak do tego prowadzić, jak zrobić, żeby ten klient był szczęśliwy, bo samo to, że mamy ten cel, to jest potrzebne coś jeszcze. Otóż to, żeby ten klient Poczuł pewne doznania, pewne emocje i to jest tak naprawdę ten drugi punkt, czyli chodzi o to, że mm, zaspokajamy coś więcej niż samą, samą potrzebę. Posłużmy się przykładem. Załóżmy, że spotykasz kogoś, kto jest głodny. Czy wystarczy to, że go nakarmisz, żeby ten klient poczuł emocje, poczuł taki efekt wow, poczuł większą wartość? No nie. Zaspokoiliśmy tylko jego potrzeby. Ja mówię tylko, bo czasami jest to bardzo trudne zaspokojenie potrzeb i tak naprawdę największy biznes buduje się w oparciu o to. Ale pójdźmy sobie kawałek dalej, czyli spróbujmy dostarczyć coś więcej. Jeżeli wracamy do tego przykładu, że my kogoś nakarmimy, czyli zaspokoimy jego potrzeby, to potrzebne jest jeszcze, żeby uzyskać ten efekt wow, jakaś wartość dodana. Coś, czego klient zupełnie się nie spodziewał, a on to od nas dostaje. Najprostszym przykładem tego będzie omówienie serwisów samochodowych. Być może i wy w takim byliście, jesteście, bywacie, gdzie oddaje się samochód i kiedy jesteś pierwszy raz tam, masz taki efekt wow, czyli odprowadzasz samochód, żeby wymienić załóżmy klocki hamulcowe. Czego się spodziewasz? Wymienionych klocków hamulcowych, ewentualnie faktury. Ale jak miło jest, kiedy odbierasz ten samochód, patrzysz, a on jest umyty, odkurzony, wyczyszczony, tak? To jest ta wartość dodana, coś, czego e, oddając ten samochód się nie spodziewałeś, a otrzymałeś. I wówczas wielu z nas jest w stanie zapłacić e, kilkadziesiąt, nawet kilkaset złotych więcej niż jest to w pospolitym warsztacie za to, że zostaliśmy potraktowani, czy nasz samochód został potraktowany wow, ktoś o niego zadbał. E, mało tego, e, być może sami dostaliśmy jakąś kawę, mieliśmy miejsce, gdzie możemy usiąść. To są wartości e, dodane. Kolejna taka trzecia rzecz to jest kolejna trzecia, dlaczego warto robić dobrze klientom, to jest to, że jako właściciele takich biznesów, gdzie nasz klient jest świetnie zaopiekowany, gdzie nasz klient otrzymuje od nas emocje, doznania, to jest to, że my jako właściciele śpimy w takim biznesie spokojnie. Konkurencja jak gdyby nie jest dla nas tak paraliżującym strachem, jak dla ludzi, którzy robią byle jakie biznesy. Bo jeżeli robią oni coś byle jak i otwiera się druga firma e, o e, takich samych usługach, no to wtedy jest konsternacja, jest strach, co teraz będzie, ile klientów odejdzie, czy nam starczy pieniędzy na utrzymanie firmy i tak dalej, i tak dalej. Więc e, powiedziałem Wam o trzech jak gdyby wartościach, e, które powinny być dla nas ważne jako przedsiębiorców, żeby robić dobrze klientom, jakkolwiek to, to nie brzmi. E, chciałbym e, posłużyć się tutaj Wam, żeby jeszcze lepiej unaocznić to, o czym e, dzisiaj e, mówię, taką historią. Podejrzewam, że jak ktoś jest z okolic Trójmiasta, to na pewno był w tym lokalu i, i, i wie, co, co, co mam na myśli. Bo wracając do tego głodu. Zaraz powiem Wam o restauracji, w której fajnie gotują, smaczne rzeczy podają, a jest muzyka, jest dużo miejsca, mieszczą się w samym centrum, bo na Monciaku w Sopocie, więc jak gdyby wszystko mają ogarnięte. Ale mimo tego postarali się zrobić efekt wow, efekt zaskoczenia. Jeżeli, nie wiem, wiecie jak jest teraz, bo, bo ja tam byłem parę lat temu, natomiast mieliśmy taką sytuację, że byliśmy pewną grupą znajomych, a no i ktoś już po jedzeniu postanowił zamówić sobie deser. No i deser nazywał się Sernik Zorro czy coś takiego. Restauracja nazywa się The Mexicana w Sopocie, na, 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 na Monciaku. I e, słuchajcie, nagle zgasło światło. E, do stolika podchodzi kelner, który jest przebrany za Zorro i, i podaje sernik. E, wiecie co? Ja na dzień dzisiejszy nie pamiętam, jak on smakował w ogóle, ale to było taki element zaskoczenia, że e, kiedy rozmawiamy o jakichś knajpach, o, o jakichś restauracjach, o jakichś takich rzeczach, o których warto wspomnieć, będąc w tych miejscach, to zawsze ktoś z naszego otoczenia mówi, a byłeś tam, a widziałeś? I to, że ja dzisiaj z wami też o tym rozmawiam, zobaczcie, minęło parę lat, ale to gdzieś się um, utwierdziło w głowie i, i to było miłe, przyjemne, zaskakujące. I, i to jest ten efekt, um, o którym w dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć. E, jeszcze, żeby trochę humoru wprowadzić, my byliśmy większą grupą i jak ktoś pierwszy z naszej grupy zamówił, to to nam się tak spodobało, że zaraz kolejny zamówił, kolejny, aż w końcu po um, jakimś tam czasie ten, ten kelner już przynosząc e, ostatni sernik mówi, słuchajcie, e, chce ktoś jeszcze ten sernik, bo ja już po prostu nie ogarniam się przebierać.
Także naprawdę warto dbać o tego rodzaju wartości. To jest taki wyróżnik też tamtej restauracji i mimo, że być może ktoś by gdzieś próbował to podrobić, to tam było to pierwsze, tam jest to lepsze, bardziej dopracowane. I też nigdy nie zachęcam do tego, mimo że tutaj w tym kanale będę różne jak gdyby tego typu rzeczy omawiał, natomiast nie zachęcam, żebyście jak gdyby kopiowali to w swoich biznesach, tylko szukali czegoś podobnego um, lub po prostu czegoś, co dostarcza te wartości, a nie kopiowali po prostu zachowania innych, bo, bo nie o to w tym chodzi. Bądźcie oryginalni, wymyślcie coś sami, to naprawdę nie jest nic trudnego, ale można zbudować taki wyróżnik, o którym będzie mówiło się przez lata i być może na tym wyróżniku będzie można w przyszłości zbudować jakąś sieć, jakąś markę, dostarczając gwarant, gwarant jakim jest jakość. To tyle, jeżeli chodzi na dzisiaj. Następnym razem chciałbym powiedzieć może trochę o finansach, bo fajnie się mówi zaskakuj klienta, podnieś jakość, ale za co? Wiesz, jeżeli prowadzisz firmę ileś lat, a jest to jeszcze tym bardziej gastronomia i teraz każdy dostał po głowie w tej branży, no i teraz podnieś jakość, nie wiem, wymień sobie zastawę naczyń. A to dla małej restauracji to jest kilka tysięcy złotych. A mówię, weź sobie zakup jakieś stroje, niech kelnerzy chodzą fajnie ubrani, podnieś jakość, zrób jakiś wyróżnik. Ale ubranie kilku osób, a plus jeszcze ten strój zamienny, to jest znowu kilka tysięcy złotych. Więc skąd brać na to kasę, jak to robić? Postaram się podpowiedzieć, co należy sprawdzić, przeanalizować już za tydzień. A tymczasem uciekam, słyszę już tutaj dzwoneczek Williama, widzę czas na zabawę. Życzę Wam udanego dnia i wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia za tydzień.